Cześć, mam na imię Mateusz Ogonowski i na co dzień zajmuję się wdrożeniami sklepów internetowych oraz platform B dwa B na Magento. W mojej pracy jestem najczęściej odpowiedzialny za tą stronę biznesową, więc w moich filmach znajdziecie proste odpowiedzi na trudne biznesowe pytania, takie jak przykładowo ile kosztuje wdrożenie Magento, ile czasu zajmuje wdrożenie Magento, albo czy Magento to naprawdę najlepszy wybór do mojego biznesu. Dzisiaj zajmiemy się pytaniem, z którym dyrektorzy e-commerce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a na pewno co najmniej w pierwszym i drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mierzył się bardzo często. Mianowicie mam problem z dowożeniem metryk, które, za które jestem odpowiedzialny przed zarządem i którą dźwignię tak naprawdę e-commerce'u ruszyć najłatwiej i najszybciej, żeby ułatwić sobie dowiezienie tych wyników na koniec roku. Jak zawsze na samym początku prosta odpowiedź na to trudne biznesowe pytanie. No i zaczniemy sobie od tego, co w ogóle możemy zrobić w ramach Magento oczywiście. E, więc jest kilka takich prostych rzeczy, które możemy zrobić w przypadku Magento. Jeżeli chodzi o ruszenie dźwigni, to od razu prosta odpowiedź. Najłatwiej jest ruszyć współczynnik konwersji e-commerce. I co możemy zrobić na Magento, żeby ten współczynnik konwersji e-commerce poprawić? Jest sześć takich sposobów. Pierwsza rzecz to jest poprawa nawigacji wersji mobilnej. Druga rzecz to jest wdrożenie pop-upu po dodaniu produktu do koszyka, gdzie proponujemy jakieś produkty kom-, komplementarne. Trzecia rzecz to jest poprawa szybkości. Jeżeli mamy serwis na Loomie, zachęcam do zapoznania się z naszym wcześniejszym filmem, gdzieś on tutaj <laughs> będzie wisiał, e, gdzie mówimy o tym, jak poprawić szybkość w przypadku Loomy. Czwarta rzecz to jest poprawa obszaru cenówki w karcie produktu. Piąta rzecz to jest optymalizacja frontu pod kątem współczynnika konwersji e-commerce. No i szósta to jest kompletny redesign, e, naszej platformy Magento i wdrożenie zamiast przykładowo Loomy albo nawet P W A, które mamy, bardzo szybkiej Hywy i jednocześnie takie zaprojektowanie tego sklepu internetowego, żeby współczynnik konwersji generowany przez ten sklep internetowy był jak największy. No, jeżeli interesowała Was taka prosta odpowiedź na to trudne biznesowe pytanie, to już ją udzieliłem, więc w zasadzie to jest wszystko dla tych mniej cierpliwych. Jeżeli jesteście bardziej cierpliwi i chcielibyście bardziej zagłębić się w ten temat, to zachęcam do oglądania mojego filmu dalej. Zacznijmy w ogóle od tego, jakby jaka jest rola dyrektora e-commerce w biznesie całym. Kiedyś słyszałem taką historię o dyrektorze sprzedaży i wydaje mi się, że w przypadku dyrektora e-commerce ta historia też jest identyczna. Czyli generalnie dyrektor e-commerce jest odpowiedzialny za to, żeby zaprognozować wynik który zostanie dowieziony na koniec roku. Czasami może ponegocjować te cele biznesowe z zarządem, który daje te cele, a następnie to, za co jest odpowiedzialny ten dyrektor e-commerce, to jest odpowiedzialny za dowiezienie tych wyników. Więc ma takie dwie główne funkcje, niby proste, natomiast no, w praktyce sprowadzają się do po prostu miliona różnych zadań i odpowiedzialności. No i dlaczego w ogóle w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest problem z dowożeniem metryk? Celowo nie nazywam tego K P I-ami ani outcome'ami, bo tutaj na rynku jest mało nieporozumień do tego, co jest K P I-em, co jest outcome'em, natomiast no, wynik to po prostu jakaś konkretna liczba. Natomiast jeżeli chodzi o ten dwa tysiące dwudziesty trzeci, no to mamy problem, który wynika no, z prostego, z prostej sytuacji. Mianowicie zarządy spółek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku widziały, że ten e-commerce no, po prostu <laughs> kosmicznie idzie do góry. No i stwierdziły, że w sumie dlaczego dwa tysiące dwudziesty trzeci miałby być inny niż ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy i ten dwa tysiące dwudziesty drugi. No, dwa tysiące dwudziesty trzeci okazuje się, że jest jednak trochę inny, no bo inflacja coraz bardziej doskwiera, e, konsumentom końcowym i odbiorcom końcowym. Jest no, coraz ciężej na tym rynku i rzeczywiście to zaczyna po prostu odbijać się na wynikach sprzedażowych w e-commerce. Z takich rozmów z różnymi dyrektorami e-commerce w ogóle widzę, że tak naprawdę jeżeli chodzi o oddziaływanie obecnej sytuacji, to chyba n-, najbardziej oddziałuje ona w ogóle na branżę fashion, tak nazwijmy to ogólnie. E, nie potrafię dokładnie wytłumaczyć dlaczego, natomiast no, w przypadku dyrektorów e-commerce właśnie z tego obszaru tam najczęściej pojawiają się problemy z dowożeniem wyników. I jakie są najczęstsze problemy w ogóle z którymi metrykami? No, jest problem z dowiezieniem współczynnika konwersji e-commerce, jest problem z przychodem, to jest jakby typowy outcome do, do osiągnięcia, ale no jest problem z dowożeniem przychodu, jest problem z średnią wartością zamówienia, z liczbą użytkowników na witrynie oraz z R O A S-em osiąganym z danych źródeł ruchu. To jest oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej, bo wymieniłem te takie <laughs> najczęstsze, e, wyniki, najczęstsze metryki, które pojawiają się w trakcie moich rozmów z dyrektorami e-commerce. No, jak na wierzchołek góry lodowej i tak jest dosyć spektakularnie. No i teraz co możemy zrobić, żeby ułatwić sobie tak na dobrą sprawę dowiezienie poszczególnych wyników? Tutaj z pomocą przychodzi nam taki stary, bardzo dobry wzór na przychód generowany przez e-commerce, którego pamiętam, że używałem na moich prezentacjach jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku, więc dosyć dawno temu. E, mianowicie przychód to jest średnia wartość zamówienia razy liczba użytkowników i razy współczynnik konwersji. Skąd bierze się w ogóle taki wzór? No jeżeli przemnożymy sobie współczynnik konwersji przez liczbę użytkowników, to tak na dobrą sprawę będziemy mieli po prostu liczbę transakcji.
Jeżeli liczbę transakcji przemnożymy przez średnią wartość tej transakcji, no to magia, pojawi nam się tutaj przychód. Może on być wyrażony w nie wiem, miesiącu, tygodniu albo roku. Ułatwmy sobie życie i pomyślmy sobie o miesiącu. No i teraz mamy te dźwignie. Jeżeli poprawimy którykolwiek z tych iloczynów, przykładowo o dwadzieścia procent, no to końcowy przychód również poprawi nam się o dwadzieścia procent. I teraz tak, co jest łatwe do ruszenia? No liczba użytkowników dosyć ciężka. Dlaczego ona jest dosyć ciężka? No jest ona dosyć ciężka, dlatego że trzeba zdecydowanie byłoby więcej wydać na akwizycję ruchu, a na to budżetu za bardzo nie mamy. Natomiast współczynnik konwersji ecommerce jest dosyć prosty do poprawy. I teraz jeżeli poprawimy współczynnik konwersji ecommerce o dziesięć procent, no to biorąc pod uwagę ten wzór, nasz przychód końcowy również poprawi się o dziesięć procent. Oczywiście łatwiej zdecydowanie jest poprawić ten współczynnik konwersji w momencie, w którym mamy dużą liczbę nowych użytkowników oraz mało powracających. Zazwyczaj tam, gdzie mamy dużo powracających użytkowników, tam ten współczynnik konwersji jest już bardzo wysoki, no bo mamy po prostu dużo powracających użytkowników, którzy zawyżają nam ten współczynnik konwersji i tam dużo ciężej optymalizuje się ten współczynnik konwersji. Czyli takie branże trudne do optymalizacji współczynnika konwersji, jeżeli to już działa poprawnie, no to są takie, gdzie mamy regularne zakupy na przykład co tydzień, co dwa tygodnie albo co miesiąc czasu, przykład soczewki, na przykład kontaktowe, zakupy spożywcze, zakupy karmy dla psa. No to są takie obszary, gdzie ten współczynnik konwersji już jest wysoki, ciężko będzie nam go optymalizować, natomiast wszędzie tam, gdzie mamy dosyć dużą liczbę nowych użytkowników, tam i te zakupy są mniej powtarzalne, tam ta optymalizacja współczynnika konwersji będzie zdecydowanie prostsza. No i teraz jeżeli już wiemy, że ten współczynnik konwersji jest czymś takim, co można łatwo ruszyć i można łatwo przełożyć ten współczynnik konwersji na poprawę całkowitego przychodu, no to trzeba było zastanowić się, co możemy zrobić w ramach witryny na ten współczynnik konwersji, ewentualnie na średnią wartość zamówienia, żeby całkowity przychód poprawić o taki sam procent. No i jeżeli chodzi o Magento, bo jeżeli ja akurat koncentruję się na Magento i też jeżeli chodzi o optymalizację współczynnika, to najczęściej dotyczyła ona projektów, które były postawione na Magento, to w Magento są pewne elementy, które bardzo często się powtarzają, bardzo są łatwe do poprawy, no i można to zrobić dosyć szybko. Więc tak, nawigacja na tak dobrą sprawę i na mobilu, i na desktopie, na Magento to taka standardowa, ona jest dosyć słaba. Wielokrotnie testowaliśmy inną nawigację, mamy przetestowaną nawigację, która działa dużo lepiej niż ta oryginalna, potrafi wygenerować współczynnik konwersji kilka, kilkanaście procent wyższy.
Dzięki w ogóle tylko poprawie tej nawigacji. Drugi punkt to jest wdrożenie pop-upu po dodaniu do koszyka. To jest taka oczywista oczywistość, natomiast nie jest to standardowe rozwiązanie Magento, czyli po dodaniu produktu do koszyka dostajemy informację o tym, jakie produkty komplementarne możemy dorzucić do tego naszego zamówienia. Kolejny punkt to jest poprawa szybkości. Przede wszystkim dotyczy to Lumy, no bo Luma sama w sobie, czyli jeżeli mam frontend, który bazuje na Lumie albo bazuje na szablonie, który jest zbudowany na Lumie, no to tam optymalizacja szybkości jest po prostu stosunkowo prosta. Z kilkadziesiąt godzin pracy programisty możemy uzyskać dwukrotny wzrost szybkości, zarówno taki odczuwalny dla użytkownika końcowego, jak i widoczny w Google PageSpeedzie. Jest to więc świetne rozwiązanie. Czwarty punkt to jest poprawa obszaru cenówki na karcie produktu. To jest w ogóle totalny game changer. Ten obszar cenówki jest najczęściej bardzo słabo <laughs> zaprojektowany. Nie wiem, z czego to wynika, natomiast no, są takie podstawowe informacje, które klient musi jakby poznać, zanim doda produkt do koszyka. I one znajdują się w tym obszarze takiej cenówki, czyli mamy cenę, mamy cenę po promocji. Jeżeli jest promocja, no to wyrażona monetarnie albo procentowo wielkość tej obniżki. Musimy mieć informację o dostępności tego produktu i musimy mieć informację o tym, kiedy produkt dotrze do klienta. No i teraz to są takie bardzo, bardzo, bardzo podstawowe informacje. Natomiast w zależności od tego, jak one zostaną przekazane, w jaki one sposób są komunikowane w obszarze tej cenówki, no to możemy naprawdę ten współczynnik konwersji znowu poprawić o kilka, kilkanaście procent. I to jest już duża różnica, bo jeżeli sumujemy to razem z innymi rzeczami, no to <laughs> mówimy o tym, że możemy poprawić współczynnik konwersji o kilkanaście albo kilkadziesiąt w ogóle procent. Natomiast nie są to zmiany, za które wydamy pięćset tysięcy złotych naszego software house'u, które opiekuje się naszym Magento. Kolejna rzecz to jest optymalizacja w ogóle frontendu pod kątem współczynnika konwersji. To jest już piąte rozwiązanie. Jak zauważyliście, poruszamy się po tych rozwiązaniach według takiego trochę kalibru, czyli mały kaliber i teraz już są coraz cięższe i coraz większe i też no, dają potencjalnie coraz większy wzrost tego współczynnika konwersji. Jeżeli chodzi o taką optymalizację pod współczynnik konwersji, no to to, co najpierw trzeba zrobić, no trzeba zrobić co najmniej badanie ilościowe danych z Google Analyticsa i badanie jakościowe. To może być według jakichś konkretnych heurystyk, mogą, możemy tutaj zacząć z badania użyteczności, jest sporo tego, natomiast generalnie chodzi o to, żeby opracować elementy, które mogą zostać poprawione, żeby poprawić współczynnik konwersji. Wszystkie te elementy jakby dajemy im priorytet. Ten priorytet wynika z tego, czy dany element jest łatwy do implementacji oraz czy potencjał wzrostowy współczynnika konwersji jest duży, czy też nie. Zazwyczaj po takim nawet prostym audycie, czyli takim i, ty, i tych badaniach, możemy uzyskać około pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, czasami siedemdziesięciu różnych rekomendacji. I teraz nawet jeżeli, jeżeli weźmiemy tych dziesięć o najwyższym priorytecie, czyli takie, które są proste do wdrożenia oraz dają potencjalnie duży wzrost współczynnika konwersji, no to powinniśmy ugrać z tego kilka, kilkanaście procent wzrostu, tego globalnego współczynnika konwersji. To jest naprawdę dużo, bo jeżeli pomyślimy sobie o biznesie, który na przykład generuje trzy miliony złotych i poprawimy ten współczynnik konwersji nawet o dwadzieścia procent, to mówimy o sześciuset tysiącach złotych, a to jest już naprawdę sporo i to może jest ta różnica właśnie w wynikach, której Wam brakuje. Kolejny punkt, e, to jest już taki najgrubszy kaliber, czyli jeżeli mamy jakiś frontend na Magento, to możemy tak na dobrą sprawę zrobić kompletny redesign, zaimplementować Hyvę, która połączy nam dwa rozwiązania. Od razu będziemy mogli zaimplementować wszystkie rozwiązania z, z audytu pod poprawę współczynnika konwersji, więc implementujemy tam od razu wszystkie pięćdziesiąt rekomendacji, tworzymy zupełnie nowy projekt graficzny, który te pięćdziesiąt rekomendacji zawiera oraz jednocześnie zyskujemy bardzo, bardzo szybki frontend. No i w efekcie, jakie są wzrosty możliwe? No mówimy o tym, że można osiągnąć wzrost na przykład na poziomie kilkudziesięciu procent wzrostu współczynnika konwersji, a kilkadziesiąt procent jakby wyższy współczynnik konwersji to jest kilkadziesiąt procent więcej przychodu i to są duże różnice. Opowiem Wam krótką historię, jak to może wyglądać w praktyce. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w okolicach marca, rozpoczęliśmy współpracę z pewnym sklepem muzycznym, który generował notabene kilka milionów złotych przychodu miesięcznie. Nie były to więc małe kwoty i nie był to mały sklep. Natomiast no, koniec końców byliśmy chyba już trzecim software house'em, z którym ten sklep zaczął współpracować. Od razu na samym początku współpracy to, co zrobiliśmy, to wypracowaliśmy rekomendacje dotyczące poprawy współczynnika konwersji. Na samym początku przeprowadziliśmy badania ilościowe, jakościowe, no i wypracowaliśmy taki zestaw ponad siedemdziesięciu rekomendacji, takich, które można było wdrożyć na sklep, żeby poprawić ten współczynnik konwersji. Natomiast nie chcieliśmy implementować akurat ze względów finansowych Hyvy. Tutaj klient nie miał wystarczającego budżetu do tego, żeby to zrealizować, natomiast no generalnie zmiany mieliśmy realizować w obrębie cały czas Lumy. No i teraz to, co zrobiliśmy, to od, podzieliliśmy oczywiście te rzeczy, wszystkie rekomendacje na takie obszary funkcjonalne i mniej więcej od lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku implementowaliśmy te zmiany stopniowo na frontend sklepu. Co się okazało? Jeżeli porównamy okres od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego względem tego samego okresu, czyli styczeń, maj dwa tysiące dwudziestego drugiego, to okazuje się, że współczynnik konwersji wzrósł o osiemdziesiąt trzy procent. To jest bardzo, bardzo dużo, bo o dziwo, jeżeli chodzi o przychód, to przychód wzrósł, wzrósł na dwie, wie, o większą wartość, bo przychód wzrósł mniej więcej dwuipółkrotnie. Też poprawiona została średnia wartość zamówienia. Więc ma z biznesu, który generował kilka milionów złotych, możecie sobie wyobrazić, że ten wzrost dwuipółkrotny, to znowu to są bardzo, bardzo konkretne liczby.
Też co jest ciekawe w tym wszystkim, to jest to, że ten wzrost osiemdziesięciokilkuprocentowy też był widoczny na samym organiku, więc ciężko powiedzieć, że na przykład jakość ruchu wpłynęła nam na to, że nagle ten współczynnik konwersji nam jakoś niesamowicie wzrósł. Oczywiście nie przeprowadzaliśmy testów A przez B, żeby dokładnie sprawdzić wpływ naszych zmian na współczynnik konwersji, natomiast, że tak powiem, dane przemawiają za tym, że nasze zmiany rzeczywiście przyczyniły się na wzrost współczynnika konwersji. Dzięki tym zmianom klient może generuje dużo wyższy przychód. No i on akurat w tym roku nie ma problemu z dowożeniem metryk i wyników finansowych. Nie mówię o tym po to, żeby jakoś się pochwalić, tylko raczej chodzi mi o pokazanie, że ruszenie naprawdę tej dźwigni, którą jest współczynnik konwersji, może w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku naprawdę ułatwić życie wszystkim dyrektorom e-commerce. Bo tak, ruch tańszy nie będzie. Można oczywiście szukać nowych źródeł ruchu, TikTok Ads i tego typu historie, natomiast zasadniczo no, koszty ruchu będą po prostu szły w górę. Więc no, ciężko jest powiedzieć, że ściągniecie dużo więcej użytkowników za mniejszy budżet, tylko raczej ściąganie kolejnych użytkowników będzie już coraz droższe, bo zazwyczaj też przy akwizycji ruchu jest tak, że ten najbardziej konwertujący ruch wykorzystujemy na samym początku. Później sięgamy po coraz mniej konwertujący ruch, więc no, koszt za transakcję będzie systematycznie rósł w miarę sięgania po mniej, po, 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 po kolejnych użytkowników. Więc to, co możemy zrobić, no to możemy popracować nad średnią wartością zamówienia, no i możemy popracować nad tym współczynnikiem konwersji, który generuje nasz sklep internetowy. I teraz nie zrozumcie mnie źle, natomiast jeżeli chodzi o mm, współczynnik konwersji, no to jednak mam takie doświadczenie z rozmów z różnymi software house'ami, słuchając różnych wywiadów, że jakby wszyscy podczas wdrożeń, podczas pracy, podczas rozwoju nad Magento, no koncentrują się bardzo nad takimi nowymi funkcjonalnościami, nad tym, żeby zrobić jakąś nową integrację, nad tym, żeby podnieść moduł do wyższego poziomu i do, na tym, żeby podnieść w ogóle Magento, <laughs> bo jest już za stare. To wszystko są ważne rzeczy, natomiast jakby zbyt bardzo, tak mówiąc szczerze, olewa się po prostu ten współczynnik konwersji i cały projekt graficzny, czyli mówi się, ok, ten projekt graficzny i frontend, on musi być. Najważniejsze rozmowy tak naprawdę dotyczą i wyłącznie tego, jaki, w jakiej technologii ten frontend powinien być wykonany. Natomiast mało rozmawia się o tym, że to w jaki sposób zaprojektujemy ten frontend, jaki będzie look and feel tego frontu, jak mm, zrobimy komunikację sprzedażową, jak zrobimy komunikację o promocjach, jak ugramy temat użyteczności, to wszystko ma wpływ na to, jaki współczynnik konwersji na koniec dnia będziemy generowali.
Różnica pomiędzy dwuprocentowym współczynnikiem konwersji i dwu i pół procentowym współczynnikiem konwersji, no to jest dosyć duża <laughs> różnica. Jak sobie pomyślimy na przykład już o jakimś bardzo takim prostym przykładzie, czyli mamy serwis, który generuje procent współczynnika konwersji e-commerce i drugi, który generuje półtora procenta współczynnika konwersji, to przy takiej samej liczbie transakcji i przy takiej samej średniej wartości zamówienia, przy takiej samej liczbie użytkowników, przepraszam, i przy takiej samej y, średniej wartości zamówienia, jeden z tych sklepów będzie generował o pięćdziesiąt procent wyższy przychód niż ten drugi. No i teraz pytanie, czy warto naprawdę no, poświęcić trochę czasu i budżetu w ramach tego budżetu rozwojowego do tego, żeby ten współczynnik konwersji ostatecznie poprawić. Moim zdaniem tak, ponieważ to bardzo fajnie przekłada się na przychód i w tym, no co by nie mówić, niełatwym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to może być naprawdę coś, co pomoże Wam w dowiezieniu Waszych wyników. Dziękuję bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli chodzi o taką czystą merytorykę, to w sumie to jest już wszystko. Na sam koniec to, co chciałem Was prosić, to proszę Was bardzo o subskrypcję naszego kanału. Pomoże nam to w jego dalszym rozwijaniu. Proszę oczywiście o kliknięcie dzwoneczek, dzięki czemu będziecie otrzymywali informacje o kolejnych nowych odcinkach. Ja ze swojej strony przygotowuję się już do kolejnego odcinka. Na sam koniec jeszcze tylko podsumujemy, którą dźwignię najlepiej ruszyć, jeżeli chodzi o ten przychód e-commerce. W mojej ocenie najłatwiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i tak paradoksalnie najtaniej jest ruszyć tą dźwignię, która nazywa się współczynnik konwersji e-commerce. Jeżeli akurat macie sklep na Magento, to to, co możecie zrobić, to jest poprawienie nawigacji w wersji mobilnej i desktopowej. Możecie wdrożyć pop-up, gdzie po dodaniu produktu do koszyka, gdzie będziecie promowali produkty komplementarne, możecie poprawić szybkość, jeżeli macie serwis na Loomie, możecie poprawić obszar cenówki, możecie zrobić optymalizację frontendu pod kątem współczynnika konwersji, albo jeżeli macie Loomę, tudzież P W A, możecie zrobić kompletny redesign i zainwestować w Hyvę. Dzięki temu będziecie mieli bardzo szybki sklep internetowy i jednocześnie zaimplementujcie podczas tworzenia tego nowego projektu graficznego zaimplementowanie wszystkich rekomendacji, które wyjdą Wam z wcześniejszych badań obecnego frontendu. Dzięki bardzo, do usłyszenia za tydzień. Cześć, na razie, hej.